Toyota Land Cruiser sto pięćdziesiąt z trzylitrowym dieslem w wersji wyposażenia X, czyli najbogatsza, jaka była dostępna w tym samochodzie. Samochód z polskiego salonu, od nowości pierwsza ręka, sto dwadzieścia tysięcy kilometrów, serwisowany wyłącznie w Toyocie od nowości. Samochód w stanie top, w białym perłowym lakierze. I Land Cruiser w takim stanie, z tak niskim przebiegiem z krajowego salonu raczej w Polsce nie jest dostępny. A już w białej perle to nie do znalezienia. Wyposażeniowo, tak jak mówiliśmy, wszystko co możliwe. Już bogatszej nie było. Opis wyposażenia można znaleźć u nas na stronie salon center otomoto kropka p l. Jeśli więc szukasz Land Cruisera krajowego z małym przebiegiem w top stanie, no to raczej nie masz wyboru, musisz przyjechać do nas, bo drugiej takiej raczej w Polsce nie ma. Jeszcze pokażemy pod maską. Tak wygląda serducho. Orurowanie oryginalne z Toyoty, kamery trzysta sześćdziesiąt. No czego sobie nie wymyślimy, to ten samochód ma. Każdy jeden detal był montowany w A S O Toyoty. Każda naprawa, każdy przegląd. Zapraszamy do Zabrza na Pestalozziego dziewięć A do salonu samochodowego Center.